Co oni tym trakiem robią?
Wzywam ostrzał. Cele oznaczone.
Dwóch.
Przed nich nalot, dałem przed nich nalot.
Paka dwóch, paka dwóch.
Powinien to dostać.
Brawo.
O kurde, i wszyscy?
Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj gierka z turnieju, z turnieju, który nadal trwa, bo awansowaliśmy dalej, pula nagród sto tysięcy dolarów, także zapraszam was, link macie oczywiście w opisie, oglądajcie na Facebooku lub na stronce Leh T V, od dziewiętnastej startuje turniej, streama pewnie odpalę trochę szybciej, także wpadajcie koniecznie. A dzisiaj macie giereczki, gdzie zgarnęliśmy kasę właśnie za bonus, bo był bonus, żeby powalić cały skład nalotem precyzyjnym, no i to się udało. Było też parę innych akcji, ale z tego zrobię pewnie jakąś kompilację na YouTube, także teraz miłego oglądania i pamiętajcie, żeby koniecznie wbić na streama, bo będzie się działo. Jest ciężko, ale walczymy, także cześć, cześć i do zobaczenia. Lego.
No to dawaj. Oni do okna polecieli.
O, lewa strona.
Zresztą do okna poszli. Tutaj. No, smoke jest w ogóle. Jest smoku. Smoku. U mnie, na mnie, na górze.
Nie mam ammo, ammo nie mam.
Tak, leży. Leży, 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 leży.
Powalone?
Tak.
ظهرهم حافظينها حفظ.
Mam teleporty.
Jeszcze jeden gdzieś musi być.
Na mnie.
Dobra.
Wychyla.
Pokoiki. Ty. Okno.
Otworzę drzwi.
No okienku. Otwieramy.
Bez kewa.
Wjeżdżam tam. Czy to jest? On ucieka.
Prawa gdzieś, uważaj. On uciekł?
Co jest?
Nie mam ammo do M-ki, macie coś rzucić?
Ja mam.
Rzuciłem trochę tutaj.
Jesteś za mną? Masz.
Nie wiem, to był teammate chyba, nie? Tutaj.
Idziemy na sklepik obok, tam dozbieramy i ruszamy?
No tu jeszcze coś może będzie w sumie, nie?
Że tam będzie więcej, nie?
No to nie wiem, ja pójdę po auto i tak w sumie to...
To podjedź na ten sklepik, co do mnie?
No. No to już mamy hajs, nie?
No to Jerzyk, chodź, przylatujemy.
No, no. Fantastyczna zabawa.
Macie trofi na swoje auto?
Nie.
Rzuć no.
Masz.
Rzucacie rzucik?
Typ na mnie. Dwóch gości mam. Nastawiam typów.
Dawaj. Wycofam, już lecimy.
Przyjdźcie mi pomóc, co?
Gdzie są na zewnątrz gdzieś?
Powalony jeden.
Skakuj. Auto jeszcze przejechało.
W środku. Jeden mi dworem idzie na mnie. Jeszcze jeden na mnie. To jest, to jest inny party w ogóle.
I okno.
Okno i tu jest jeden typ ostatni z mojego party. Prawo i okienko było. Ja dostałem dwa fragi.
Okno, okno po, powaliłem chyba.
Okno wychyla.
Podnieś go, coveruję. Leży. Nie wiem, czy coś jeszcze może być.
Insta?
Bo ta, no. Albo jeszcze jeden team, nie wiem.
Mm, to git.
Looks clear. Dobra.
Dobra, ja muszę podjechać na sklepik w sumie po rzeczy.
To podjedźcie, ja już sobie...
O, jeszcze jeden tu! Czołga się na, na dole. Na górze, w sensie, w pokoju.
Mhm. W tym pokoiku?
Tak. Zamknął drzwi.
Dobra, dobra. Ja, otwórz drzwi, ja rzucam ogłuszający.
Ja go łapię, jakby tu wyskoczył.
Dostał.
Nice.
To fajnie. Dobra.
Ja biorę autko i kontrakt, jak coś.
Dobra. Jedziesz szczerze? Gdzie jesteś?
Jadę, no.
A, tu jesteś. Dobra. Ja tylko muszę po zrzut pojechać. Dobra, dobra giera, słuchajcie, dobry start jest.
Pofragujcie, bo ja mam ciężar.
No to po tej gierce spróbujemy coś zrobić po prostu.
No.
Też wyjdę i po prostu zobaczymy. Najwyżej będziemy sobie hostować jakoś różnie. Kupuję B S P dwa razy.
Daj pięćset.
I weź sobie B S P.
Kurde, ten kontrakt jest... Tutaj są goście.
Pojedziemy tam. Chyba.
Ja jadę na tych na tym.
No to my na tamtych pojedziemy. Będziesz mógł za chwilę jeszcze spalić to, co? Tam helka leci, nie wiem, czy to nie oni. To do nas strzela.
Dostałem kopa.
No ale nie wiem skąd. Spal B S P, co?
Już leczę się. Poszło B S P. O.
Ty, nasz poziom, patrz.
Wychodzę.
Nice. Dobra, chodźmy na kolejny, dajesz, dajesz.
Jeszcze mi autem odjedzie, tego brakuje.
Nie ma, nie ma co tracić, tracić czasu, wiesz?
To jest bounty nasze na samolocie, nie?
No to czekaj, kurde, bo to jest... Musimy tędy sobie wyjść. Coś spada.
Teoretycznie, ja bym to z buta poszedł, nie?
No tak, no trzeba z buta już. Nad nami jest. Ty.
Tutaj jest. Namiot, namiot, namiot.
Tu. Ta, ta, ta. I tu. Jeden leży na insta.
Czy będzie jeszcze jedno B S P?
Kolejny leży.
U mnie.
To ja wiem.
Flesza dostał.
Patrzę ci na, na z daleka ci patrzę po prostu, asekuruję.
Będzie jeszcze jedno B S P, czy nie ma czasu?
Nie mam kątu na ciebie.
Claymore, powalony jest.
Podniesiesz się, co? Kurde. Jeszcze mam gości na górze. Musisz się podnieść sam, idę po auto. Nie, jesteś sam, nie, nie, nie mam jak w ogóle ci teraz pomóc.
On nie uciekł.
Ty, jak ja tu wyjadę? wyjadę?
Nie macie B S P?
Masz gości na tym. Ja mam, zaraz ci palę chyba. Chyba ja mam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No już, sekundę.
Jeszcze inna ekipa tu jest cała.
Dobra, już tutaj mi uciekli.
No już biorę auto i jadę ciebie, jadę ciebie, wiesz?
Siądę za kółkiem.
Dusisz ich. Ja już wjeżdżam w nich.
Ostatni.
لقد محمد.
To na pewno ostatni?
Nice, dwie ekipy tu były.
Okej, super. Helkę mamy, wiesz? Ja bym wziął helkę. Jak mamy po niej helkę, to zróbmy to szybko.
Tu jest trochę.
Masz trochę?
Chcemy trafić?
Ta, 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 zostawię na helkę.
למטה, למטה.
Jedziemy. Możemy teraz wziąć helkę. Zajebiście. Kurde, gdzie jest ten kontrakt? Tu chyba, dobra.
Gdzie jest ten kontrakt?
Pod tobą.
A, dobra.
Helka wylądowała. Na dachu chyba?
To jest bounty chyba na helkę w ogóle.
Lądują, lądują, lądują! Wyskakuj. Jeszcze dwóch.
Dalej, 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 tam. Bez życia jest typ.
Jeden ma zero, jeden ma zero. Ja muszę się wyleczyć.
Kur...
Cel oznaczony. Ognia!
Leczę się, leczę się, Piotrek.
Został ogłuszającym. Jeden leży. Drugi leży, nie żyją. No ale siadło teraz. Ogłuszającego takiego dostali potężnego. Zesrali. Dobra, bierzemy helkę? Zajebiście. To było nasze bounty? Na sklepik, co? Tutaj na dole.
Ja będę was... Macie B S P?
Zaraz będziemy mieli.
Nie wziąłeś mnie.
Wiem, wiem, no czekam.
Power czy B S P.
Dobra.
Kup se selfa też, jeżeli, jeżeli kup se selfa. Dobra, git.
Mam, mam, mam.
Tu. Trzego.
Jeszcze żyję.
Z lewej strony. Szeroki kąt. Jeden powalony jest.
Chowaj się, podnoś się.
Ja się podnoszę się sam. Graj swoje, ja się podniosę.
Powaliłem.
Zajebiście, ja się leczę. Podjeżdżam, wiesz? Za tym?
Tak, tak.
Podnoszę się.
Budynek!
Nie, za, za, za. W środku, w środku jest tam. Jeszcze mamy gościa.
No się czołga.
Już nie.
On jest w środku, tak?
Ta, się tam skitrał.
Go, go together.
Ale B S P.
Ja jadę pierwszy, bo mnie laguje.
Poczekaj, czekaj, czekaj, nie, nie jestem z tobą, nie jestem. Lecz jeszcze się musiałem do, do ten.
No.
Do tego dojechać.
Spokój nad nami.
Ta.
Kuję.
Nie ma H P, nie ma H P. Nice.
A ja będę się mutował co jakiś czas, nie? Jak coś. Jakbym coś...
Mhm.
No dobra.
No to mamy zadymę. Mam granatów. Polecimy jeszcze na nich, co? I później dopiero na zrzut.
No to... Ała?
Bije do nas z góry gdzieś, nie wiem.
Skąd?
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Olać to.
A to nie jest antena? Ty, szyba!
Chodź, chodź, chodź.
Szyba u nas.
Olać to, to może zbija się później, wiesz, potem. To nikogo nie było.
Odpalam B S P. Jeszcze jedno.
O kurde, ale fatalnie.
A tutów nie mam, to jest problem tylko w tej gierce.
Oni przebiegają tutaj, patrz. Ja z nich chyba puszczam helkę, wiesz?
Dziura, dziura dwóch, dziura.
Puszczam helkę, puszczam helkę! Ja wycofuję nakłada. Helką w ogóle powaliłem, wiesz? Gości ma... Tu na hangarze są typy.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Dobra, wiesz co? O. Kurde. Chodź. Wiesz co, muszę się schować, sorry, bo tam jest... Y... Muszę się podleczyć.
Oni strzelają cały czas do nas.
Wiem, wiem. Podjedziemy sobie po to auto, tylko tam są goście też, chodź. Masz B S P, Jezu? Znaczy, Jezu, tak.
Mam, no.
To odpal, odpal, bo to byli goście.
Wy macie atuty?
Nie.
Siądę za kółkiem.
Nie.
Tu gdzieś, kurde, byli goście, nie wiem gdzie. Chcę to auto zabrać, żeby mieć lepsze autko. Dobra, olać tych typów, tutaj nie wiadomo, gdzie oni są. Ma, ile masz kawów?
Full.
Tu!
Plecy.
Typo!
Nie, przed...
Leżę. Gość jeden powalony, na dole jeszcze jest. Schodzi po kumple teraz, nie wiem, czy ty żyjesz?
No żyje, ale ty się podniesie. No dobra, dobili mnie też.
No.
Ja zagram safe, żeby teraz mieć na was.
Sorry, ja nie wiedziałem o tym gościu, oni mieli ducha w tym, w rzece, nie?
Sojusznik jest w pułapie. Jeśli uda mu się przetrwać, będzie mógł wrócić do walki. Ostrożnie, poluje na was wroga drużyna.
Sojusznik wraca do strefy walk. Nad nami B S P wroga.
Ja pod zrzut chyba lecę, wiesz?
Mam med. Mam pięści.
Gdzie jest zrzut? Nie ma zrzutu?
Nie ma.
O kurde. Le- Leszek, jesteś potrzebny tu.
Ja teraz nie dam rady, ja muszę się podleczyć.
A jesteś niedaleko, nie? A tam się biją w ogóle zresztą.
Jeszcze są tutaj trzech gości w ogóle pod tobą, nie?
Ta, no tylko bym- ja muszę się zlutować, nie?
Nie no kurwa, takie lagi, że...
Czy...
To jest typo, zobacz, Leszek.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A jeszcze konsola, która sama celuje, zajebiście.
Podjechał gościu samochodem po niego, kładem.
Dobra, ja muszę gdzieś na sklepik Jerzyka zrzucić. Ciągle są ty. Ten, ten sklepik wygląda czysto?
No macie na płycie.
Celuje snajper, celuje snajper do mnie. Ląduje.
Dobra. Tego zestrzelę może. Na hita, na hita ten co przebiega.
Leży, leży jeden, powalony. Ja mam problem kolejny strzela skądś. Nie mam kewów, nic nie mam.
A, z daleka tam. Nie widzę skąd.
Skąd to bije?
Nie wiem, strefa idzie, nie mam tych kewów w ogóle. Ja wracam do traka.
Ja też, ja też, ja też. Idę z tobą. Odpuszczam to.
Oho. Rozwalili.
Nie ma traka?
Nie. Masz trochę hajsu, haj, ej. Dobra.
Już, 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 już wystarczy. Przed nami jest kontrakt, stary.
Ty, wchodzą.
Za nami dwóch. Jeden, po, jeden ma zero. Pali się.
Trzech, trzech tam jest.
Tu jest. Tam jesteś, tam
Kurde, że ci go tam nie zabili, nie?
No nie, no kurde. No, trzy osoby nagle wjechały. Kurde, jeszcze termit mu rzuciłem.
Czekając, możesz wziąć wroga na cel.
Fuck.
Dobra drwina potrafi wyprowadzić z równowagi, podobnie jak celnie posłany kamień.
Ty masz szczegółek. Ole.
Mogła być dobra gierka z tego.
Masz walkę, no dobra.
Zaczęła się zadyma. Szykuj się do walki, kolej na ciebie.
Dostawę masz w sumie, więc tragedii nie ma.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
O ja pierdzielę.
Jeśli przegrasz, to pożegnasz się. Czas zawalczyć o wolność, żołnierzu.
No.
Się biło w klubach nieraz. Dobra, co? Gdzie?
Jakieś lepsze autko jest? Dobra.
Albo lupa też, jak chcesz.
Chyba lupę zrobię, co? Bo jest bardziej bezpieczna będzie.
Lupa może być nawet lepsza. No, może. Tak.
Bo ta gierka nie jest taka zła.
Strefa to idzie, nie? No nie jest, nie jest. Fajnie byłoby to zdziabnąć. Auto tam jechało przed tobą. Znaczy, nie wiem, w sumie było czerwone. Bo tu masz hajsik, jest dobrze, ty. Masz prawie na jednego. Auto jest czerwone, ale ono stoi sobie po prostu.
Ale... Tu jest też ten, nie? Nie, ten tu.
No, rób kontrakcik. Będzie dobrze. To jest po prawej stronie, nie w hangarze, tylko po prawej stronie od hangaru, nie? To, to nie jest.
No, sprawdzajcie. Wycofam tam chyba, co? Tam wycofać?
Gdzie? Po co?
Tam? Na sklepik, czy gdzie? Czy myślisz, że...
Chcesz zwrócić już? Aha. No nie wiem, rób kontrakt do końca chyba, chyba wiesz?
No, tak myślę, że to będzie safe bardziej.
Zrób sobie to.
No, no.
To jest też takiej budzie, dostaniesz trochę hajsu jeszcze.
No tu jadą traki jakieś te.
Dwa traki jadą.
No nie wiem, jak nie zobaczę, jak biegnę przez ten, to będzie...
No nie, teraz...
Jaka lipa, nie? Trzeba było tam to auto zabrać może.
Bije, o dobra, teraz to... Jedź po tą budę. I kontrakt. I jeszcze zobacz, masz tutaj zwierzę chyba? Nie wiem, to zwierzę. Dobra, jednego to możesz zrzucić teraz faktycznie.
Zdążę tutaj?
Tak. W sumie możesz mnie zrzucić, bo jeżeli ma lagi. Masz traka w hangarze do wzięcia, może będzie bezpieczniej.
Mamy na niego hajs, nie? Jak coś.
Ta, ale to ja bym, nie wiem, wylądował po skrzyni, po... Wyląduję chyba na lupę, wiesz?
Dobra, zrób lupę, no.
Tylko, że to był gość, tak? Ląduje gość na dachu, za, nade mną typ.
Jest na tym, nie, na tym daszku takim, nie? On w, w, świeży, tak?
Tak.
Zeskoczył na ciebie. O, strefa idzie, o kurde.
Gdzie?
Wskakuj na pakę.
Mam go. No. Ja mam tylko shota jak coś.
Sklepik. Tutaj.
Tak, tutaj. Ja mamy na zrzut Jerzego nawet, wiesz? Zajebiście. Tam ktoś będzie kutabaniem w tym sklepie. Trzeba uważać. Ale ja mam pompkę, więc się nie boję. I to R dziewięć, także. To wyskoczyły wcześniej.
Jerzyk jesteś? Jerzyk.
Tak, tak,
Jerzy?
Dobra.
tak.
Rzucam go.
Goście są. Powalił mnie.
Wybierz tego, chwila.
Uciekaj od razu. Ja się chowam w kiblu.
Jak sytuacja? Lądować czy wisi, czy co?
Cio, cio, cio. No jesteśmy, gości mamy.
Jednego zabiłem. Jeszcze jeden w środku, pomóż!
Drugi też leży. Jeden.
Jaki fart, ja pierdzie.
Leży. Dobra, mam hajsik, zrzucaj.
Nie sprawdzili tego kibla, nie?
Masz na zrzut hajs. Jest dobrze.
Ja w kiblu siedziałem, chłop nie sprawdził, plecami wszedł.
Ty?
Mam, masz ten na B S P, Jerzyk.
Gość jest, zbiega po górce. Nie mogę go znaczyć, tam. Oznaczyłem go teraz,
Jakiś
To jest hajs na B S P.
live jest.
ammo potrzebuję, cokolwiek.
Ty gości w środku weź.
Lecę za nim.
Odpalisz B S P, Jerzyk?
Dobrze.
Lewa. Powalony. Dobity. Jeszcze jeden gdzieś.
Gdzie? A na, na górce? U mnie?
Tak, gdzieś, gdzieś dalej, tak, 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 tak.
Gdzie?
Na B S P widzisz.
No mam, mam, tak, widzę na B S P, no. To nie jest centralnie na mojej linii, bo mnie zauważy. Leży. Po prawej stronie trzy gości widać na radarze.
Trzech. Zrzucili się jeszcze.
Nie wiem, ja nawet walki nie podejmuję jakoś, ja siano wam zbieram, ty.
Ja ląduję już typ.
Mogę wam to zbejtować.
No, weź nas na pakę.
Tu jeszcze typy. Na wieży chyba
Oni się
Dawaj, dawaj.
coś jest, nie wiem.
biją z górą w ogóle.
Tu, tutaj tych możemy dojechać, oni są w budce. Na plecy, czy nie?
Przed nami, przed nami, na
Dobra.
To ja, czekaj, wejdę.
zielonym.
W tym zielonym. Na moim, na zielonym marku?
Ta, do, zielony do lewej pobiegł. Tutaj muszą być gdzieś.
Jest.
Jest, za skałą.
Dobrze.
Pierdolek mnie teleportuje, no.
Tutaj.
To?
Obity daleko, podnieś mnie szybko, póki daleko.
Powalony.
Łapię cię, łapię cię, łapię cię, łapię cię, łapię
Podnieś mnie, podnieś mnie.
Ja go dobiję.
go.
Dobra.
Ja go łapię.
Ja go, ja go łapię już. Tak? No to łap.
No łapcie, no dawaj, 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 dawaj.
Bo ja nie strzelę nic, nie?
Ja tamtego typa dobiłem od razu.
Dobra. Rzuć mi kewę jakieś, masz Jerzyk?
Oni tam zrzucali wcześniej, prawda? Ja mam osiem.
Mm.
Dobra.
Tutaj gość miał plecak. On się sam podnosił, ten gość. A, ma zgarnąć jakieś. Maskę miał i kewy plecak miał, jak chcesz.
Dobra. Tu też byli, nie? Gdzieś.
Kurde, tu nikogo nie widzę. Na niebieskim byli?
Gdzieś tu byli, no. Kropelki dam, mi się rozładuje trochę.
Kurde.
Też można podjechać, nie?
<laughs> Rozmazuje mi się.
Krótko.
Wyostrzenie włącz.
Coś trakiem świrujemy, czy już z buta? Gościu, oznaczyłem.
Nie wiem. Mhm. Ja
W środku.
Do środka wszedł.
sobie poświruję z trakiem w takim razie.
I piętro. I góra. Tu masz, Lesiu. Góra biega.
No to daleko.
Na openie sobie biega.
To dawajcie tych gości w tym domku.
I na lucie. Na zrzucie, na zrzucie, na zrzucie dwóch.
W którym domku? Ten blisko?
O, na mój mark, tak, tak,
Panowie.
Naszym, naszym rzucie?
spikuję z góry.
Na zrzucie na, na lodowisku.
Powalony, powalony dach. Podjeżdżam.
I na białym ma zero w środku jeden.
Podnieśli się.
Leży jeden. Leży drugi.
Na lot.
On gdzieś spierdzielił. Straż, y, snajperzy, straż snajperzy, straż pożarna.
Dół! Piotrek! Dół!
Leży.
Na lot nie powalił.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Wyskoczyłem. Dół.
Aha, na zewnątrz.
No, bo chciałem uciec i wyskoczyłem przed nim.
No, ten Leszek będzie musiał się postawić do straży chyba.
Na straży dwóch snajperów jest.
A, mamy hajs na ten, na sklepie. Rzucam hajsik jakiś. Możesz kupić jeszcze nalot, albo selfa, albo nie wiem, B S P. Nie,
To co mam kupić? Nalot kupić? Nalot się przyda, co?
nie wiem.
I weź, chodź, Jerzyk, kupisz B S P.
No, oni tam sobie celują.
Masz. Więcej, odpal B S P, odpal B S P.
Na straży chyba cała ekipa jest jedna, wiecie?
Zobaczymy, czy ktoś tu jest. No, no, no. Jakimś trakiem chyba jeżdżą tam.
Ja kupię, a ja wezmę teraz w atucie alarm.
Teraz złapało. Tu jest chłop też.
Możecie być tego traka jeszcze? Kurde. To popsułem to.
Oni są tu na wieżyczce, ty.
No słabą strefę mają. Na jakiej wieżyczce?
Oni na moście są.
No ale będą musieli
Powalił, jestem safe, jestem
O.
zejść.
safe, jestem safe. Ja chcę powalić i dać nalot. Jak najszybciej.
No kurde. Gorzej jak ten, jak nam dadzą nalot, jak się położysz, nie?
Jeszcze dwa teamy są, tak jak, tak jak dałem tutaj. Oznaczyłem na niebieskim jest drugi team.
Niebieskim?
Tak.
Gdzie? Za skałami?
Tak.
Tu na wysepce?
Tam gdzie to dokładnie oznaczyłem, tam byli. Ty, to mi nie odjeżdżaj.
To dziwne. Powiem ci.
Nic nie widzę.
Na traku, na traku.
Tak, co oni tym trakiem robią?
I na pace, na pace dwóch.
Dałem przed nich nalot, dałem przed nich nalot.
Paka dwóch, paka dwóch.
Powinien to dostać. Leżą wszyscy.
No! O kurde, i wszyscy?
Brawo.
Team wipe, no.
Ej, to musisz, stary, musisz szotować to, bo to jest, wiesz...
Ta, ta. Mam shota. Wiem, wiem, no.
Ty, mam gości.
Dwóch gości tam, jeden.
Jeden powalony i drugi jeszcze został.
Bij, odbija tam. Leży. Pięknie, ale powiem ci tak, mówię, obliczę sobie, jak ruszą, gdzie będą jechać.
Wszyscy? No super. pięćdziesiąt siedem.
I na locik siadł, nie?
No to ładnie. Ładnie, ładnie. Ciekawe, czy to już było zaliczone, ale ładnie.
No właśnie.
Dobra, nie, nie, nikt jeszcze nie zrobił team wipe'a y, nalotem, więc Leszek jesteśmy pierwsi raczej. Tylko shota potrzebuję, nie wiem czy od ciebie. Ja bym wziął kogoś z widzów po prostu, jak coś zrobił.
Znaczy ja mam na dysku, nie? W sensie... Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh T V. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!